Siemano, dzisiaj trochę starszy sprzęt, KXF 250 z 5 roku. Motorek prezentuje się ok, ma pęknięty tutaj kaczor, jak widzimy. Napęd był zmieniany, tłoczek również z łańcuszkiem rozrządu był zmieniany tam, jak dobrze pamiętam, właściwie coś około 20-30 motogodzin temu. I pojawił się taki problem, że motor ciężko bardzo odpala i wyrzuca po chwili płyn chłodniczy. Na początku myślałem, że to będzie związane z uszczelką, właściciel też, ale ja widzę, że tutaj nie ma po prostu kompresji i ja obstawiam tutaj, chociaż kompresji w sumie nie mamy prawie wcale, obstawiam podparty zawór, ewentualnie już skończony zawór, gniazdo zaworowe, coś w tym stylu. Rozbierzemy, zobaczymy, jak to wygląda. Na początek sprawdzę luzy zaworowe i wtedy dowiemy się mniej więcej, na czym stoimy. Na ten momencik zaczynam rozkręcać. Jak rozbiorę, ściągnę plastiki, zbiornik, odkręcę klapę od góry, zobaczymy luzy zaworowe, wtedy coś pokażę, będziemy wiedzieć, co dalej tutaj trzeba grzebać. Kawasaki już rozkręcone. Luzy zaworowe sprawdziłem, jeden zaworek był dosyć ciasny, no i tam gniazdo wymagało lekkiego frezowania. Tak to wygląda w środku, korbowód bez luzów. Musiałem wszystko umyć kerszerem przed rozłożeniem, bo tutaj był syf straszny. Co dalej? Wszystko wymyte, już ogarnięte. Głowica czeka na złożenie. Cylinderek przehonowany. Tłoczek, tak jak mówiłem, był zmieniany. Ładnie wygląda, wymiar trzyma. Tutaj gdzieś miałem od niego błotnik, teraz nie wiem gdzie jest, na błotniku było napisane, kiedy była zmiana, wszystkiego tak jak właściciel mówi, tam wszystko jest wypisane przy 27 motogodzinach jakoś. 27 przecinek coś, a teraz mamy ile? 67. No i co dalej? Wałeczki wyglądają ładnie, nie są poprzycierane, mostki również, jakieś tam małe ślady pracy, ale nie ma tej tragedii. Reszta wymyta, wiadomo, napinacz. Łańcuszek był też zmieniany razem z tłokiem, więc tam wszystko będzie ok. Gaźnika jeszcze nie rozkręcałem, wyczyszczę go, rozkręcę. Na ten moment co, zakładamy uszczelki i zaczynamy składać powoli to wszystko. Jak już złożymy, to będziemy się widzieć pewnie na górze, na sprawdzeniu luzów zaworowych może, bo teraz ustawię je wstępnie sobie na głowicy, a następnie tam jak silnik się przekręci kilka razy, zobaczę, czy olej dochodzi na górę, wtedy sprawdzę jeszcze raz, jak wyglądają. Płaszczyzny sprawdzone, nie ma tutaj żadnych odskoczni, więc... A, tu jeszcze uszczelkę miałem zerwać. Więc no co, poskręcamy troszkę, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak jak mówiłem, ten jeden zaworek był nieszczelny, ssący, więc on był raczej winowajcą, bo była mała kompresja, motocykl odpalał, po chwili gaz. Później się bardzo szybko grzał przez nieszczelność, to normalna sprawa, że się motorek będzie też grzał właśnie. Ciężko doregulować jest wtedy gaźnik.
I zobaczymy, poskładamy, może coś podpowiem na temat dokręcenia głowicy albo takich spraw, o ile nie zapomnę przy składaniu. Widzimy się na rozrządzie. Spójrzmy jeszcze tutaj na chwilę. Pamiętajmy o prowadnicy łańcuszka rozrządu. Już ją pokazuję, tylko lampeczką zaświecę, żebyśmy coś widzieli. Pamiętajmy, żeby ją włożyć pod uszczelkę. Często zapominacie i w tym momencie ona jest u góry i zaczyna zaginać nam uszczelkę slipa. Kołki ustalające pierścienie, żeby nie szły w jednej linii. Jeżeli będą szły w jednej linii, możemy nie utrzymać tej kompresji i będzie nam motorek kopcił. Uszczeleczka założona, teraz zakładamy głowicę, dokręcamy ją i dopiero po dokręceniu do głowicy przykręcamy te śrubki, więc czasami jest tak, że ludzie przykręcają tę śrubeczkę, dopiero później głowicę dokręcają. Dokręcamy głowicę, a dopiero później je. Tak samo jak odkręcamy głowicę, najpierw odkręcamy tę śrubeczkę, a później popuszczamy. Jak odkręcimy głowicę i zostawimy, może być tak czasami, że po prostu nam tutaj strzeli cylinderek w miejscu uchwytu lub głowica, więc warto na to zwrócić uwagę. A ja teraz zakładam głowicę i widzimy się na rozrządzie, tak jak wcześniej wspomniałem. Olej ładnie dochodzi, jest gitara. Luzy zaworowo ustawione, rozrząd też. Zapomniałem pokazać, ale to tak jak w wcześniejszych filmach w sumie wszystko. Przekręciłem sobie silnikiem, było widać, pewnie wrzucę to chwilę wcześniej. No i co dalej? Góra skręcona, cewka przykręcona, iskra jest, sprawdziłem. Teraz gaźnik, reszta i widzimy się na odpaleniu zapewne.